Siemano, z tej strony Michał, to już mój drugi kanał. Mam pytanie do użytkownika Paweł Grom. Siemano, prezesie. Czy dla mojego wieku, czyli 16 lat, czy mogę stosować dietę dla grupy 0, czyli dla mojej grupy? Czy warto jest ją stosować, czy na przykład jest po prostu zdrowo się odżywiać, nie jeść słodyczy, wiadomo, nie jeść tłuszczy. I chciałbym, abyś mi głębiej jakoś to powiedział, znaczy jakby przedstawił mi to poniżej w filmiku będzie strona, z której korzystałem, z której czytałem, czego mam jeść, co mam jeść i tego było sporo. No, tam było, że nie mogę jeść produktów zbożowych, z mąki, czyli chleba, jakichś tam owsianek i że niby nie mogę jeść białka, no ale białka chodzi mi takich produktów mlecznych, takich jak na przykład mleko, jogurty, serki wiejskie, co tam, no i odmiany. No to chciałbym, abyś albo zrobił filmik jakiś, albo po prostu mi napisał, dał jakąś stronę, znaczy przesłał mi link do strony, z której mam się kierować. No i to chyba to wszystko. No mam jedno pytanie na razie do Ciebie w formie wideo. Dzięki, dzięki wielkie, że oglądaliście ten film i że przeważnie ty, że między innymi ty oglądałeś. Wielkie dzięki. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu, za komentowanie, za subskrypcję, jak i dzielenie się opinią. Dzięki wielkie, miłego dnia życzę wam i sukcesów, sukcesów. One są najważniejsze. Dzięki wielkie, na razie, bye bye.